Zmieniłaś troszeczkę sylwetkę.
Zmieniłam sylwetkę. Teraz sugeruję, że przytyłam, tak?
<laughs> Nie, no ale wyglądasz bardzo dobrze nadal.
<laughs> Bardzo ci dziękuję.
A, mam jakiś komentarz?
Nie. <laughs> Nie lubię rozmawiać o tym. Uważam, że to też jest właśnie coś, czego nie należy promować, czyli zmiany wagi. Myślę, że każdy powinien wyglądać tak, jak chce i na tyle, jak się czuje. Bardzo mi się właśnie nie podobało to, że w momencie, kiedy ubyło mi trochę kilogramów, było to promowane. Praktycznie przy każdej rozmowie byłam o to pytana. A przez to moje fanki...
Ale wiesz, no, miliony ludzi chciałoby schudnąć i zastanawiają się jak.
Ale widzisz, no ale ja nie jestem dietetykiem. Ja jestem po prostu osobą, <laughs> która akurat jest publiczną i pewne rzeczy przechodziła na oczach ludzi. Natomiast ja nie chcę, żeby moje fanki kilkunastoletnie, szesnastoletnie myślały, że tak należy. Ja uwielbiam kobiece kształty, zawsze byłam ich nie tylko reprezentantką, ale zwolenniczką. Pupa musi być i musi być człowiek zdrowy. Przede wszystkim mogę zachęcać do zdrowego, aktywnego trybu życia. To na pewno.
I można sobie zawsze pośpiewać, nawet jeżeli ktoś nie potrafi, przed lustrem przynajmniej.
Można, albo pod prysznicem. To się nagrywa? Pozdrawiam wszystkich widzów.